Siemanko. Dzisiaj jesteśmy sobie na stawie. Jesteśmy tu z kolegą i z Krystianem. Krystian! <laughs> Janka. Jesteśmy sobie, łowimy, rozłożyliśmy się właśnie. Ja łowię na dwa fiderki plus karpióweczka. Krystian na jednego fidera, nie wiem czemu tylko. I tam kolega na, na razie na dwie wędeczki, na dwie karpióweczki i zobaczymy, co się dzieje. Na, przed chwilą facetu ładną rybkę wyciągnął, no i zobaczymy, co będzie dalej.
Jak ci będzie szedł kurwa amur do brzegu i zobaczy, że to tam sobie pierdalał. A masz kurwa otwartą będzie spierdalał, a masz ładną, to jeszcze nie przyjdzie. To już. Może brzydki woli. To krzykniesz, to nie będę.
Dobra, moja wędka. Zdążyłem tylko się ruszyć. A kolega coś tam wyciąga. Weź zakręć ten bieg.
Nie, kurwa, bo się zerwie. Ja ostatnio... O kurwa, schodzi, schodzi, schodzi.
Coś ładnego jest.
Ona jest tu przy brzegu, dawaj, podbieraj.
Chodź tutaj.
Jest.
Moja rybka, ja ją miałem wyciągnąć.
Cicho. A ja.
O, ładny karpik.
O, takie kilo. Zobaczymy. Chodź tu, kurwa, chuj. A na co?
Yy, na te, kolorowe. Czerwone założyłem. Plecionka jest, to nie powinno się...
Kurwa.
Ciągnij tutaj, ciągnij.
Ja.
Jest, mamy. Pierwszy karp.
Trzymaj to.
Czek, weźmiemy go tu na trawkę.
Bo też tam coś przyjebało, widziałem jak kurwa brałem ten.
<laughs> Haha, wyłaź.
Matę trzeba rozłożyć.
A gdzie jest mata? Tutaj, dobra, czekaj.
Ale... No, taki. Ile on będzie miał?
No, prawie może kilogram. Mamy wagę.
Stój, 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 stój.
Wyciągniesz?
Żeby się nie wziął za wargę.
Wyciągnie, na szczęście.
O kurczę. Zaczepił.
Tak mówił, dobrze.
No kurde, ruszyłem się tylko od wędki.
Blisko rzucać, blisko rzucać.
A mówiłem, że będzie ryba? Mówiłem.
Ale złapał. Stój, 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 stój.
Za dolną?
Czekaj, podbierak ci podam.
Nie, nie, tylko kurwa.
Za górą?
Yy, nie podbierak, tylko odhaczasz.
To znaczy nie za wargę, tylko w środku tam złapał.
Masz.
No kurwa.
Nie ma co ryby męczyć. No.
Taki karp. Oj, oj. Pierwszy karp dzisiaj.
Idzie od razu na miniaturkę. Jako pierwsze. Może będzie większe, to więcej będzie.
Dobra.
I wypuszczamy ładnie go.
I wypuść. O, tu jest. O, i poszedł.
I łowimy dalej. <laughs> A Martin się cieszy. Pierwszy z takiego karpia wyciągnął. Tylko na moją wędkę.
No nie trzeba było odchodzić.
Sam mi kazałeś. Już wiem czemu.
Krystian ma kolejną zdobycz.
Kolejną? To moja pierwsza.
A! Twoja dzisiaj pierwsza, a coś małego? O!
O, ale ładny.
A, mały. <laughs>
Większy niż ten twój.
No większy niż mój, ale... Tu kolega robi sobie zestaw.
Ale zimna.
A tu nam koty towarzyszą. I ktoś kolejny dojeżdża. I czekamy na ryby ładne.
Piękny.
Do siatki wrzuć, na razie tam mamy siatkę.
Dobrze.
No. I czekamy dalej.
Siedzimy sobie, łowimy. A ten ma taką, taką zdobycz.
Ale kurczę, karp wziął.
Jaki duży.
Siema. Do wody? Do wody chcesz? Chyba nie.
O, coś niby jest. A tak to przyjemnie. Pogoda sprzyja, cieplutko. W cień przyszliśmy, bo się nie dało wyrobić na słońcu.
Śmierdzi, pachnie.
A on tam grzebie sobie. Mamy?
Bestia.
O, i kolejny karaś.
Kolejna bestia.
No. <laughs> Sekundę odskoczył i poszedł.
Ona mi wyrwała ją.
I rybki nie ma. Jest tu kotek? Nie wiem, czy będzie widać. Kot z rybą. <laughs> Nie no, beka jak nie wiem. O, idzie. Kolejny. Idziemy za nim. Zobaczmy. A niech sobie zje chociaż porządnie. Głodny był. Szkoda rybki, ale przynajmniej kot się naje. O, i wszystkie idą. <laughs> A my łowimy dalej. <laughs> Przynajmniej koty naje, najedzą się, co nie? I łowimy.
Ma rybę. Co masz, karasia czy karpia?
Karpia. Karp.
Karaś.
Dawaj go na, go na żywca i tyle.
Ale jak się zaplątało, to...
W ogóle masakra dzisiaj jest.
<laughs> Koty znowu? Koty się najadły, to już nie. Ten się olewa, opala się tylko.
Nie chcą?
Nie. A ty chcesz? Ogarnij się, wrzuć to do siatki albo do wody. No.
Blisko było.
No, właśnie wracamy do domu. Połowy się skończyły.
No niestety dzisiaj było strasznie słabo, w ogóle ryby nie chciały z nami współpracować w ogóle. Porażka była wielka.
Poza jednym karpiem to praktycznie nic nie złowiłem. Same karasie tylko samce.
No same karasie porażka. Następnym razem pojedziemy, to zmieniamy sobie na inny staw, jedziemy. Zobaczymy. I pojedziemy po prostu na droższy staw, ale mam nadzieję, że będzie warto.
Kolega zadowolony z ryb?
Bardzo.
<laughs> No. Grunty, grunt to zadowolenie. Dobra, to tam subskrybujcie kanał, dajcie lajka.
No i bierzcie udział w konkursie, który trwa nadal, bo trwa nadal konkurs do trzydziestego, więc serdecznie zapraszam.
No właśnie, bo ciekawe nagrody są. Dobra, to siemka.
Na razie.
Pożegnaj się.
Cześć.